Dzień dobry, guten Tag, good morning, hola, afsanida, buongiorno. Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj mamy piękną pogodę, dlatego postanowiłam wybrać się z wami w pewne miejsce. Już wcześniej wspominałam, jakie to jest miejsce, także chodźmy. Dzisiaj mamy, kochani, w moim mieście trzydzieści dwa stopnie. Dlatego wybrałam się tak w południe. Na szczęście udało mi się zarezerwować miejsce w i pewnym, no taka restauracja mała, gdzie ostatnio odbyły się kuchenne rewolucje pani Magdy Gessler. Także idę teraz spróbować tych specjałów.
Okay, let's go.
Naprawdę jest przepięknie. Ptaszki śpiewają. Może nie słyszycie jeszcze, bo ja dopiero jestem świeżakiem w nagrywaniu. Ale powoli, powoli, powoli się rozkręcę. Teraz właśnie idziemy. Jesteśmy już bliziutko. Już teraz bliżej niż dalej. Gdybyście chcieli więcej się informacji o mnie dowiedzieć, to zapraszam do zadawania w komentarzach pytań. Postaram się na wybrać jakieś fajne pytania. Postaram się nawet na wszystkie odpowiedzieć. Oczywiście takie dotyczące tematów, w których w tej chwili będę dodawać właśnie na filmikach. To jest już drugi filmik w sumie, taki dłuższy. Wybaczcie, że jeszcze się trzęsie. Tak wyglądam. Słońce jest przepiękne. Razi mnie strasznie, dlatego okularki musiałam założyć. Mamy piękne lato i już zmierzamy w to miejsce. Niestety nie mogę nic nagrać na miejscu, ale oczywiście dodam zdjęcia, jak wygląda teraz ten piękna restauracja. Wiem tylko jedno, że Bar de Jour to polsko-francuska nazwa. Połączenie francuskiej kuchni z polską. Wiadomo, tradycyjnie żurek, za którym wszyscy przepadają. Ja zawsze żurek gotuję na święta wielkanocne. Króluje u mnie w rodzinie.
A z kim mieszkam, to wkrótce się dowiecie. I oczywiście um, wkrótce planuję też um, nagrywać fajne vlogusie. Tak. I mam nadzieję, że mi to jakoś wyjdzie. Także już zmierzamy w to miejsce. Później dogram kolejny filmik z degustacji. Jak smakowała te, te potrawa, którą spróbuję. A zamierzam spróbować na pewno deserku, ponieważ mój, właśnie mój kanał nazywa się Candy, dlatego, że uwielbiam yy, słodkie desery. To jest prawdziwy rarytas. Także też yy, lubię gotować, piec. Yy, wymyślam różne fantazyjne potrawy i tak dalej. Także niedługo dojdę do tego miejsca. Koniecznie zostawiajcie łapki w górę oraz subskrybujcie ten kanał, a dowiecie się więcej o mnie i o tej restauracji. Zaraz dochodzimy. Cicho. Taka cisza trochę. Patrzcie, patrzcie, gdzie jestem. Tak, jestem tutaj. Także do zobaczenia wkrótce. Pa! Witajcie, to znowu ja, Candy. Powiem wam, że próbowałam tych pięknych, wspaniałych potraw. Żurek. No, powiem, że taki jak u mamy. W sumie ja też umiem taki zrobić. <laughs> Kiedyś może zrobię na kanale. Przechodzę przez ulicę, więc trzęsie się trochę. Ale jakoś daję radę. Wybaczcie, ale założę okulary, bo bardzo mnie pali słońce. Centralnie taką pogodę mamy. Centralnie taka piękna pogoda. Ojej. O. Za to deserek opowiem już na miejscu, jak mi smakował, ale powiem szczerze, no poezja smaku. Nie mogłam niestety Nie mogłam, nawet nie mogę jeszcze dodać zdjęć, póki jeszcze pani Magda Gessler, no, nie będą te kuchenne rewolucji, rewolucje właśnie w tym, na, na, no w telewizji nie puszczą, dlatego nie mogłam <laughs> nagrać. Ale obiecuję, że jak tylko będę mogła dodać zdjęcia, to je dodam. Oraz mm, opowiem dokładniej, jak smakowały mi te desery oraz ten żurek tradycyjny, bo to jest y, król y, tej restauracji. Ona jest pomieszana tak francusko-polska, ale czuć tę Polskę, naszą polskość. Zapraszam Was wszystkich do polajkowania tego film, tych dwóch ostatnich filmików, nawet innych, shorty i tak dalej, ponieważ niedługo też dojdą nowe shorty, nowe zdjęcia i oczywiście relacja taka dłuższa troszeczkę z tego, co tam było, jak wygląda restauracja, jaka jest obsługa oraz dowiecie się, czy warto tam pójść. Według mnie jedzenie jest smaczne. Także polecam Bar de Jour, ale więcej się dowiecie w kolejnym filmiku. Także proszę o lajki oraz subskrypcję, ponieważ wiem, że sporo jest wyświetleń moich filmików, moich shortów, wszystkiego, ale no, ja jestem tutaj nowa, także zachęcam, bo będzie warto. Candy. Wpadajcie. Mua.